Nadwaga i otyłość to rzeczywiście coraz częstszy problem u psów. Coraz częściej diagnozowany, coraz częściej właściciele zdają sobie z tego sprawę, że rzeczywiście jest to problem, ale niestety również coraz częściej psy cierpią na otyłość. O otyłości czy o nadwadze u psów mówimy wtedy, kiedy, no proste, kiedy masa ciała jest większa niż ta przewidziana w różnego rodzaju wartościach średnich, kiedy zwierzę po prostu ma za dużo kilogramów. Natomiast kiedy właściciel powinien sobie zwrócić uwagę na to, czy jego pies rzeczywiście już jest w tej granicy ponad wagę prawidłową, czy jeszcze mieści się w wartościach prawidłowych. Bardzo prostą metodą oceny masy ciała jest ocena sylwetki. Trzeba też pamiętać oczywiście, że każda rasa ma swoje uwarunkowania co do budowy ciała. Inaczej będziemy oceniali na przykład bulldoga angielskiego, który jest masywnym, no, zbitym psem, a inaczej na przykład charta, który ma sylwetkę bardzo smukłą i czasami wręcz można powiedzieć anorektyczną. Jeżeli ktoś nie zna się na rasach, to tak może takiego charta ocenić. Ale do rzeczy. Patrząc na psa z góry, oceniając go powiedzmy sobie z lotu ptaka, widzimy bardzo fajne, powinny być zauważalne, bardzo wyraźne wcięcia w talii. Mówimy sobie nie za dużo, nie za mało, oczywiście laik tego nie oceni, ale na pewno w sytuacji, kiedy linia łącząca żebra, klatkę piersiową i biodra jest linią prostą, nie jest wklęsła, to już mamy do czynienia z nadwagą, może i z otyłością, to już lekarz oceni. I drugim takim fajnym wskaźnikiem jest ocena sylwetki psa, patrząc na niego z boku, gdzie brzuch powinien być podkasany, linia klatki piersiowej za mostkiem powinna iść ładnie do góry, tak opływowo i właśnie podkasać brzuch. Jeżeli pies ma sylwetkę na przekroju podobną do skrzynki, czy w kształcie prostokąta, to znaczy, że też tego ciała jest już za dużo i jakiś problem dotyczy tego psa, problem nadwagi oczywiście. Natomiast nie można tego generalizować. Mówię, są rasy, które te wcięcia w talii, te podkasania będą miały dużo słabiej zaznaczone, są rasy, u których będzie to dużo bardziej wyraziste, ale taka główna zasada może zostać przyjęta do oceny tego, czy zwierzę już ma problem z nadwagą, czy jeszcze nie. Dodatkowym kryterium jeszcze może być przyłożenie rąk do klatki piersiowej i ocena żeber. Jeżeli po przyłożeniu rąk do klatki piersiowej pod skórą jesteśmy w stanie wyczuć żebra, poszczególne żebra, a patrząc na psa z boku nie widzimy tych żeber, to najczęściej wtedy sylwetka i waga są prawidłowe. Natomiast jeżeli żebra są widoczne, no zwierzę jest oczywiście wychudzone, natomiast jeżeli po przyłożeniu rąk do klatki piersiowej pod skórą nie czujemy nic, tylko bardzo mięciutką poduszkę z tkanki tłuszczowej, no to niestety też jest to sygnał mówiący o tym, że najprawdopodobniej zwierzę ma nadwagę.